Jestem w domku. Po zakupach kupiłem sobie bułeczki na kolację i no piwko sobie kupiłem. <laughs> Wiesz co, odnośnie tej pizzy, to nie jest, mówię 7-Eleven, no to nie jest ta typowa 7-Eleven, co tam grzali, wiesz, w tych piecach. To, chociaż nie, ta też była okej, nie? Mi chodziło o tą, kurwa, nie pamiętam nazwy. Giorgio jakoś tak, bo ona była mrożona. Prime. O Jezu, tą pizzę po prostu uwielbiałem. Jak zauważyłaś, znaczy pewnie dopiero zauważysz, jak wejdziesz w YouTube'a, że robię remasteringi teraz, od dzisiaj w zasadzie. Chociaż nie, raz zrobiłem ten, z kwietnia też, który to był utwór. No zabij mnie, nie pamiętam. A! Alan Walker. Co to brudne? Już mam obsesję. <laughs> Wiesz co, no pewnie sobie pomyślisz, no kurde, faktycznie no już po jednym szorcie wstawia, teraz robi remasteringi z starych filmów, to już pewnie faktycznie, kurde, wiesz, już nie ma weny, czy mu się nie chce. Nie to, że mi się nie chce, chce mi się, jak, no dobrze wiesz o tym, że robię te filmy, bo po drugie lubię, po pierwsze dla ciebie, gdyby nie ty, to nie chciałoby mi się nawet dla samego siebie tego robić, tak prawdę <laughs> powiedziawszy. Także doskonale sobie zdajesz z tego sprawę, że no, to wszystko robię dla ciebie. Mówię tak to zawstydzonym głosem trochę. Do czego zmierzam? Troszkę się zawiesiłem, muszę spauzować. Killerze rozwalony, czy tak mi się wydaje? <laughs> Tak sobie nawet myślałem, że pojadę, wiesz, no w te moje miejsce, które uwielbiam. A potem stwierdziłem, no kurde, no nagrywać dalej jedne i te same pola, jeden i ten sam las, jedne i te same liście. Chociaż pomysł tam miałem jakiś, ale stwierdziłem, no kurwa, no nie chce mi się, no.
I do czego zmierzam? No zmierzam do tego, że twórca, znaczy nie uważam się za twórcę, no ale no skoro mam już grubo ponad 200 filmów na YouTubie, no to gdzieś tam poniekąd mogę powiedzieć o sobie, że gdzieś tam jakimś tam twórcą, w cudzysłowie, jestem, nie? No twórca nigdy nie powie, że gdzieś tam już nie ma pomysłów czy coś, bo pomysły są, nie? Ale no faktycznie no trochę tej... No i teraz będę sobie sam sobie zaprzeczał. No pomysły są, no niby są, niby nie ma, no. Wiesz co? Muzycznie wiadomo, no są. Bo co chodzi o muzykę, jest co wybrać. Nie do końca w twoim guście. Chodzi mi, wiesz co, bardziej o miejsce gdzieś tam po prostu. No. Ech, ten pierwszy filmik, który będę chciał również zremasterować, jest 30 listopad. Ja o tym oczywiście nie wiem, tylko sobie sprawdziłem w opisie, nie? Wiesz, nie znam każdej daty filmu, bo praktycznie większość filmów to była Karolina albo Caroline 1, 2, 3, 5, 10, 20, 30. Większość shortów tam, gdzie jest data. Nie, wiesz co, być może nie wiesz, być może wiesz, po prostu tak na szybko mówię, tylko w ramach czystej ciekawostki, że ja nie piszę daty, to ja po prostu nie piszę nic. I po prostu skoro nie ma, skoro film jest bez tytułu, to automatycznie sama data się generuje. Na tej zasadzie. No i pogubiłem się, do czego miałem wrócić, do... Za dużo tych wątków rozpocząłem i ani jednego nie skończyłem, <laughs> Boże. Ach. Aha, no, że po prostu brakuje mi miejsc bardziej, bo już te pola, kurwa, jedne i te same i ten raz to już do znudzenia. No trzeba coś urozmaicić. Także urozmaicam w postaci w remasteringu starych filmów, ale moi rodzice są zapalonymi grzybiarzami. Nie wiem, 25 lat temu jeszcze przed Ameryką. Owszem, lubiłem czasami się z nimi wybrać, połazić. Ale ogólnie załażeniem, ja bym się o grzyba potknął, od tego <laughs> trzeba zacząć, nie? A gdzie tam kurwa, żeby znaleźć? Wiesz co, no jak zauważyłaś, lubię przyrodę, bo filmuję te wszystkie No, krzoki, <laughs> drzewa, lasy. Ale widzę, że tobie się podoba, więc domyślam się, że też lubisz przyrodę, las i tak dalej. Ja pomijając grzyby, ogólnie lubię las, lubię, uwielbiam po lesie sobie pochodzić, po świeżym powietrzu. I jutro rodzice jadą na grzyby, gdzieś tam potem. Znaczy potem, no rano jakoś się jeździ. I tak sobie, wiesz, od razu taka żarówka w głowie, kurde, jadę z nimi. Ile tam będzie można było nowych scen ponagrywać. Także już jest koncepcja, że jutro jak pojadę na grzyby, uda mi się może, no, uda mi się coś ponagrywać fajnego, fajną przyrodę, nie? Las, drzewa jakieś inne niż tamte, co przeważnie, nie? No. Także będzie coś nowego. Ale, no wiesz co, no pisałem ci w mailu, no lubię filmiki dla ciebie nagrywać, lubię to montować. Największą frajdę, już to powtarzam, nie wiem który raz, największą frajdę sprawia mi po prostu, no, że lubisz to patrzeć. Ale no będę się musiał przyznać, no rzeczywiście pomaleńku, no troszkę już mi brakuje chyba <laughs> tych pomysłów. Pomysły pomysłami, bo tak naprawdę to mógłbym, no, poprzez, wiesz, te efekty, poprzez te filtry, praktycznie te same filmy gdzieś tam modyfikować. No stąd też poniekąd pomysł, nie, żeby te stare, wiesz, troszeczkę tak podkoloryzować, nie? Dobra.